Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przyszłam właśnie po moje koniki i zgadnijcie, gdzie są. Uwaga, jest dużo koniów, kuniów. Jeden do mnie idzie. Uwaga, pokazuję. Tadam, gdzie są moje kunie? Tu jest Santa, przyszła. Cześć kochana, cześć kochana, poczekaj. Tu widzowie teraz zgadują. Gdzie są moje konie? Może tam, a może jednak tam. Wilbur. Wilbur dziad, od razu go widać przecież. Dzień dobry, koniu. O, uwaga, bo ta, ta ma ogon jak brzytwa, lady. No, uwierzcie mi na słowo. Raz o niej dostałam. Kto to już hakumiłem? Morelka? Nie, nie Morelka. Aurinka chyba. Dzień dobry, no widzisz, nagrywam innych. Cześć, dzień dobry, słonka my. Chodź, idziemy. Chodź, idziemy, dobrze? No, was popsikam. Wilbuś, Wilbuś, jesteś gotowy? Pokaż no ty się. No, piękną masz grzywę, piękną. Dobrze, chodźmy. Ja was zabieram. Idziemy. Dzisiaj z Wilbusiem poćwiczyliśmy sobie na linie. To jest, zobaczcie, jak perfekcyjnie, ładnie się cofa. No i jakieś tam odesłania na koło, stępik, kusik. I postanowiłam, że też dam mu troszkę wyzwanie i zobaczymy, czy sobie poradzi z drągami, kawaletkami. Tutaj patrzcie na jego piękny kłusik. O, troszkę tutaj zagalopowany. No, no on by się nadał na tego ujeżdżeniowca, ale powoli do celu, dopiero ma trzy latka, więc się nie spieszymy. Eee, o, no zresztą zobaczcie. Naprawdę jak na hucuła ma niesamowity ruch. O, tutaj jeszcze zagalopowanie mamy kawałek, no. Na razie ja go chwalę za każde zagalopowanie, nie musi być to jedno koło. Eee, no i tu widzicie, był w szoku, <laughs> najechał pierwszy raz na te kawaletki, w sumie drąki, kawaletki takie, no widzicie, co tutaj jest zostawione. No i za drugiego razu już mu wyszło, potem trzecim razem, tu pięknie się rozluźniał. Naprawdę byłam mega dumna z niego, że on potrafi tak na linie fajnie pracować. Jak on tak ładnie pracował na tych kawaletkach, to stwierdziłam w sumie ustawię mu przeszkodę na koniec. I sami zobaczcie to. Szczerze, nie sądziłam, że on tak potrafi i naprawdę tutaj emocje poniosły. Musiałam go nagrodzić, prawie się popłakałam ze szczęścia, słuchajcie. Wilbuś, jak się czujesz? Patrz, jak on przy szkole skoczyłeś. Nie, to jest no trochę powyżej pięćdziesięciu. Sami ocencie. Zobaczcie. Bardzo dumna mama. Bardzo dumna. Bardzo dumna, że Wilbuś tak pięknie skoczył, jednak ma potencjał skokowca. Wilbuś. Kładziemy się? Dawaj. No.
Super! Proszę cię bardzo, koniu. Bardzo dobry koń. Proszę cię bardzo. Aha, o, u, mm, co to jest? O, patrz, jaki ganasz.
O, jaki ładny się zrobił.
<laughs> Ojejku, Wilbur.
Ty patrz, jaki on jest ładny teraz.
No, on tak potrafił, Wilbur. No i teraz ten irokez już w ogóle by mu pasował.
No.
Jakby tak zrobił takiego ganasza.
Ja.
Ojejciu. <laughs> On jest w szoku, chłop, totalnie.
Zimno może.
Czekaj, pan nagrał go całego, normalnie. Wilbur, co to jest? <laughs> Hipnoza. Hipnoza. Bo nie jest z której <laughs> strony, patrz. Jak naturalnie konia zganaszować. Proszę bardzo.
Tak, puścić bańki.
Tak, po co jakieś wędzidła? No, jak można bańki puścić. Jeszcze kiteł, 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 kiteł. Ty nie chcesz dostać chyba, co?
Jezu, dobra, idę.
Wiecie, pewnie widzieliście ten, kto mnie obserwuje. No oczywiście Wilbur zabije. Ah. Super, Wilbuś, super. Oczywiście, że tak, bo czemu by nie, prawda? O, o, jasne. Jeszcze mi się woda nalewa. O nie, Wilbur. Wracamy, proszę Państwa. Pewnie widzieliście ankietę na Instagramie. Eee, pytałam Was, czy ścinać Wilburowi grzywę na irokeza, czy zostawić długą. No i generalnie z tej strony wygląda tak, trochę łyso, w tej długiej grzywie. Walczyłam, walczyłam, Wilbuś, poczekaj. Chodź tutaj chwilę. O. Całą połowę grzywy już ma wytartą, mimo że ma długą, o. Tu macie tak, taką długość przez dwa lata zapuszczane, od zera. Wilbuś. No i właśnie stąd ten pomysł, żeby mu irokeza zrobić. Bo myślę, że ten irokez mu zrobi taką szyję też, wiecie, taką, taką grubą, nabitą. Dobra, ja Wilbusia opłukam ogólnie. W sensie, że go zmoczę. E, I wam opowiem, no. Więc dajcie znać może wy w komentarzu z YouTube'a, widzowie, którzy nie głosowali jeszcze na Instagramie, czy jesteście za irokezem, którego kiedyś miał, bo był w trakcie, wiecie, yy, zapuszczenia tej grzywy, czy zostawić taką długą grzywę, ewentualnie mogę jeszcze poczekać i wtedy zdecydować, czy mu ścinać, czy nie. Wilbur, naprawdę? Proszę. Nie, no co za chłop. Proszę, tak? Dobre? Dobra, w sumie co ja mogę od grzbietu, bo tu jest cieplutka woda. To co ja cię będę przyzwyczajać? Ty masz tu jak w raju, w saunie, zobaczcie, nóżkę sobie opar. Tak, no, rozgrzejemy. Wilbuś. Fajnie lampa mi się odpaliła. Czekaj, Wilbur, nie bój się, to jest tylko woda. Muszę tu przenieść. O, tutaj. Dobrze, poczekaj, bo tu mamy taki fajny boks, który może robić jako... O, zobaczcie. Może robić jako... No i będzie picobello. Kamerzysta. Widać, widać, fajnie.
Ej, pewnie spytacie mnie, dlaczego mam rękawiczki, ale to dlatego, że mam uczulenie po prostu na rękach i nie chcę w ogóle yy, dotykać niczym. Niczym, wiecie, no nie jest to jakaś chemia tutaj w tych produktach z Carr and Day and Martin. No ale jednak w ogóle nie chcę ryzykować, ani takich naturalnych szamponów nie używam na razie, ani nic żadnego, tylko szare mydło, żeby mi te uczulenie z rąk po prostu zeszło. Mam specjalny preparat, dlatego mam rękawiczki. Poczekaj, poczekaj, Jezus. Ale wiesz ty co? Już umyjemy ci dziady w końcu. No. Tak. Twoje białe plamy. W ogóle ten szampon jest e, dedykowany dla koni siwych. Poczekaj, poczekaj. Żeby pozbyć się tych plam. Tak, Wilbuś? No ja wiem, że ty jesteś taki. Ja wiem, że ty jesteś taki. Proszę, <laughs> tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram. Patrz, jak się zdziwił. Chłop, jak się zdziwił. Muszę sobie Wilbusia. Eee, bo jest cały brudny. No i zobacz, jak łyso teraz wygląda bez tej góry. W sensie no, jest na drugą stronę rzucona po prostu. Ale naprawdę ty, ty... Ojejku, jaka relaksacja, Wilbuś. Naprawdę sto procent. Wyglądałby tak mężniej, jak to moja mama powiedziała. Mężniej w irokezie. Jeszcze Wilburowi na końcu kopytka posmarujemy. E, proszę bardzo, takim smarem. Ogólnie to jest bardziej balsam taki, wiecie, żeby nawilżyć kopyto. O, jeszcze w ogóle mu strugnęłam tutaj, widzicie, Mustang Rolla. Mu się troszkę ułamało. Picobello, nie? To jest za dużo nałożyłam, ale dobra. I to ogólnie wsiąka w kopyto. Dobrze jest jeszcze smarować wewnątrz. Poczekaj już. Ale odbił. Tak, to chcesz? Takie? No a ty w ogóle smajlów nie robisz. Do widzenia. A Kamada to od razu jakby coś poczuje takiego mm, intensywnego, to smajla robi. A ten nie chce. Dobrze, Wilbur, dobrze. Proszę bardzo. Od wewnątrz też posmaruję, ale to e, za chwilkę, bo nie mogę trzymać telefonu i tego. Wilbuś, daj kopyto. Ale wiesz ty co? Patrzcie, jakie on ma dwa, dwie piękne tu słodkie plamki. Słodkie.
Słodkie plamki. Jeszcze tamta, jeszcze tamta. Ostrość. Pięknie. No i uwaga, uwaga. Tak się prezentuje Wilbuś. Pięknie. Wilbuś jego genialne rozwiązania. O, proszę bardzo. Kolejny żyraf. Kolejny żyraf. Chodź, Wilbuś, idziemy. Idziemy kucyk się wy, wysuszyć, tak? Ładny, pachnący. Zadowolony. Na drugą, na drugą stronę grzywę mu dałam. I zobaczcie, jak mu stoi jakby u nasady. Zaraz ona jak wyschnie, to pewnie się przekręci z powrotem na tą właściwą. Chodź, Wilbuś, chodź jeszcze. Tu pójdziemy do autka, bo muszę się napić. Ptaki przed twarzą latają. Ja nie wiem, o co chodzi. Jeszcze dzisiaj koncert jest w moim mieście. Smolastego, tak, Wilbuś? Pokaż się teraz. Tak wygląda grzywa Wilbera w całej okazałości. Czyli dwa na dziesięć, zapuszczanie przez dwa lata, widzicie. Tu sobie poharatał, a tutaj nie i ma taką długą, nie? Więc to jest taka zabawa z jego grzywą. Naprawdę, chyba będzie lepiej wyglądał w tym irokezie faktycznie. Tak się też przekonuję do niego coraz bardziej. Wilbuś, tak? Moje auto wąchasz. Wąchasz moje auto, zobacz tutaj, Enduro Krzeszowice. Wspierasz Enduro? Będziesz jeździł ze mną na motorze? Wilber, tak? To super. E, idziemy sobie do lasku na spacerek. Dawno nie byliśmy na takich spacerkach. Brakuje mi tego. Chciałabym Hakamadę wziąć Wilbera na raz i Haki w końcu luzem puścić. Tak jak to kiedyś, żeby sobie pobiegała, nacieszyła się wolnością, ale jest taki problem, że ja tutaj nie znam terenu. I nie wiem. Jakby u mnie miałam wszystko obcykane. Co, Wilbuś, Wilbuś? U mnie miałam wszystkie tereny obcykane, a poza tym Hakamada wiedziała, gdzie, gdzie ma wrócić w razie W, a tu jednak są konie, tam są konie i nie wiem, czy by to w ogóle wypaliło, Wilbuś. O, tak z tej strony troszkę widać, jakby irokez się zrobił. Tutaj grzywa mu się podniosła, nie wiem, czy widzicie. No, i zobaczymy zresztą. Ja w ogóle sobie wymalowałam ten koncert. Proszę bardzo. O, nawet mi się ten rozświetlacz odbija. Fu, i muchy latają. Dobra, koniu, idziemy do tego lasu na fajny szczyt. E, zobaczycie, bo jest tam pięknie. Dobre, dobre krzaczki. Chyba to drzewo jest, a nie krzaki. No ale w każdym razie dobre, tak, Wilber?
Ej, w ogóle teraz to wygląda e, faktycznie jak jest, że ta grzywa, ta czarna mu się tu kończy, a ta biała tutaj, nie? Do takiego stopnia sobie to wytarł. I naprawdę przez dwa lata miał zapuszczano. No dalej ma, bo jeszcze nie zdecydowałam w końcu, czy mu ścinać, czy nie. Eee, piszcie w komentarzu, jak mówiłam. Zobaczymy, no bo ja nie wiem, kurczę, żebym potem nie żałowała, aczkolwiek naprawdę mi się podobał Wilbur w irokezie. Mega wygląda. Wiem, że najwyżej jeszcze raz mogę mu zapuszczać. Życie się jeszcze nie kończy, oby. Wilbuś, kupa. No świetnie. Dobrze. Pięknie, pięknie, Wilbur. No ale i tak mam takie pewne obawy, wiecie, no zawsze jest taki stresik, jak się zmienia fryzurę, czy sobie, czy koniu, to jest takie, taki, taka niepewność troszkę, nie? Czy aby na pewno będzie ładnie wyglądał. No ale już wcześniej mu ścinam e, ten, tą grzywę i mam porównanie, jak on wygląda w irokezie, fajnie. Przez chwilę, nie? Bo potem mu się przechyliła na bok, na ten bok, no i, i potem już mu rosła ta grzywa. Patrzcie, trochę się ruszył. Super koń! Zrobił trzy kroki w stronę moją, jest. Pierdziele, z całym krzakiem poszedł. Chodź, cześć, super, Wilbku. Że udało się go odciągnąć. Udało się odciągnąć dziada. Jeszcze Wilbuś doszedł do trawy i się zaciął. No. Ale cieszy mnie, że chociaż trzy metry do mnie podszedł. Wilbek, ty to jesteś dziad, naprawdę. Go można zostawić, pojechać w teren i wrócić, nie? I on tutaj będzie na sto dziesięć procent. Chodź, dziadu. Chodź, idziemy do góry. O, teraz biegnie, tak? Teraz biegnie. O, mówiłam o turbo, pamiętacie? To jest właśnie turbo Wilbusia. Chodź na szczyt wejdziemy, no. Nie bądź taki. Tu jest ładny widok. Dotarliśmy na szczyt. Patrzcie, jak pięknie wygląda Wilbuś. Męczyłeś się? No oczywiście, że nie. Tak, zaplącz się jeszcze. Tam nie. Wilbek. Co ty puszkę bierzesz? Nie no. Co za hucuł. No oczywiście Wilbek mnie zaciągnął do tej puszki, także proszę Państwa, nie rozrzucajcie żadnych takich rzeczy, bo zwierzęta na tym cierpią. No, a jeszcze chciałam wam tą miejscówkę pokazać. O, tutaj trochę pion już. Fajne widoki, ale niestety widzicie, krzaki za, e, zasłoniły. O, dyszę, ale się z wami pożegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrybujcie kanał. Tak, kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. I, a, i pamiętajcie, napiszcie w komentarzu długa grzywa czy irokez, bo to mi mega ułatwi.